Już typ, ziomek się obkleił w naklejkach.
Ja mu dałem dwie, on nagle ma trzy na kasku. Ja nie wiem, dałem mu dwie, nie? A ma trzy już na kasku. To co, już? Już, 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 teraz, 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 let's go.
No jesteś gotowy.
Siemano, z tej strony Mati, jesteśmy na obiekcie sportowym na Legionowie, już chciałem powiedzieć znowu tamten park. Na Legionowie wpadliśmy tutaj zrobić recenzję, teraz zrobimy forum nagradza. Mało jest lokalsów, ale mamy chłopaków z Warszawy. Chłopaki z Warszawy jeszcze nie brali udziału. Sushi chciał być pierwszy, tylko nie wiem, co finalnie padł. Flip frontboard, dobra. No to flip frontboard. Flip jest, siedzi. Zasady są tak, mamy skatera, ma dziesięć prób na zrobienie triko, jak zrobi, ma nagrodę, jak nie zrobi, nie ma nagrody. A nagrodę mamy od Nervusa i mamy też swoje kolaboracyjne koszuleczki.
Jeżeli chcecie takie kolaboracyjne koszulki, które wam za chwilę pokażemy, wbijajcie w link w opisie. A poza tym przypominam, że już mamy naprawdę na kanale bardzo dużo filmów, więc zapraszamy do pozostałych filmów. I jeżeli nie chcecie przegapić żadnego filmu, klikajcie subskrypcję, tam też dzwoneczek, żeby żaden film wam nie umknął. Zapraszamy do jakiegoś pozytywnej ocenki filmu i lecimy do Shushiego, żeby robił triczek. Dobra, wariacie, co, co ty robisz?
Flip front board.
Dobra.
No to co, let's go, dziesięć prób.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Poczekaj, stanę se z tej, bo on będzie jechał z tamtej. Ziomala lokalsa mógłbym do boarda w dół na hubie.
O, no, no, ja go biorę, biorę go.
Próbował.
Ma, e, ma, ma, ma buty Comme des Garçons.
Tak, tak to się czyta?
No nie wiem.
Nie, a po jakiemu to? Francuski?
Po francusku, po francusku.
Z pierwszej zrobi? Nie. Pierwsza. Jako ciekawostka prawie to zrobił. <laughs> Jezu, szybko nawet jechał. Jak ja bym miał to teraz robić, to bym jechał ze dwa na godzinę, tak żeby tylko pyk.
Ale dwa metry na godzinę, czy dwa kilometry na godzinę?
Nie, dwa kilometry na godzinę. Co? Dwa metry na... co? Ale tam, tam traki mu gibnęły, to z... funkcja, co? Równowagi była zachwiana.
Zobacz, ty tak wyglądasz.
Siema.
Siema, Szymon.
Dobra.
Ale się władowałeś. Ale za karę oddawaj te naklejki. Tam zabieram.
Tą zabierasz? Dobra.
Bo i tak by odpadło. Nie. A wiesz, że zrobiłeś?
No zrobiłem.
Wy macie kanał na YouTubie?
Tak.
Ale wjechałem w niego.
A jak się nazywa?
Będzie widać?
Jak, na, jak nasze naklejki.
Że wjechałeś, to na pewno.
Też zasłonię sobie.
Udało się.
Forum deskorolkowe. No zrobił, tylko mało lat.
Zrobię. Powiem ci, że jak ja bym miał tak odjechać, to bym tego nie zrobił, więc, więc plus jeden do odjazdu.
No on odjechał, wyrąbane miał.
A zrób jeszcze raz.
O kurde, dobra było, wariacie.
Były dwa, dwa razy nawet było. Żółwia chcę też
Chodź mu zapodaj jakąś...
za, zapodać kisa.
E, zapodaj mu coś.
A, albo sznurówkę.
Kisa.
<laughs> Żółta kolaboracyjna L K.
Może być. Dzięki.
To ja dziękuję.
Dzięki.
Dobra.
Właśnie, jak chcecie taką bluzę albo koszuleczkę, z tyłu też jest takie logo, to gdzie zapraszamy?
Jest. Eee, do sklepu, to na Kalifornii chyba są te koszuleczki.
No, na sklepie Nervusa na Kalifornii.
Tak, w opisie zresztą.
Z kodem forum dziesięć też tam macie jeszcze różne inne produkty i też...
No. Już mówiliśmy, opis czytacie.
No zresztą, zresztą idźcie do opisu i tam wszystko będzie.
Dobra.
Patrzcie, to tak musicie zrobić. O, oj, nie trafiłeś, wariat. Pyk.
Super, Zubi. Prawie.
Totalny szef. Ziomek katował już tutaj board slider na hubie w dół.
Jesteś lokalsem? Skąd jesteś?
No tak, ja jestem stąd.
No to zajebiście.
Mm.
Słuchaj, y, jak się nazywasz? Opowiedz coś o Legionowie, jakaś ciekawostka z Legionowa?
Ciekawostek to nie znam, ale mam na imię Maciek. Jeżdżę na desce trzy miesiące i...
Trzy miesiące i walisz hubę w dół? To będzie gruba nagroda, jak to zrobi.
No to lecimy. Lecimy.
Masz dziesięć prób.
Moniaki z kieszeni wyrzucał, nie? Ja bym tego nie zrobił.
Ja bym zrobił tak zwany trik board slide.
Pyk. Ma, masz, masz odpowiednią ilość wosku tam, czy potrzebujesz?
Yo.
Nie no, jest git.
Uwaga, uwaga, uciekamy, uciekamy! Pyk.
To taki wjazd na boardslide'a. Chyba trochę.
Jak jeździłeś trzy miesiące, to też Oli za bardzo nie umiałeś.
Ja dalej nie umiem za bardzo Oli.
Ej, mordo, drużyna, wiesz, w której lidze grają?
Nie wiem.
<laughs>
Ja to na desce jeżdżę.
O, dobrze powiedział. Mati, słyszałem, że ty będziesz piłkę kopał jutro.
Będę rowy kopał z moim wykształceniem. <laughs>
No chyba trzeba mu posmarować woskiem. Ciebie tutaj właśnie najbardziej hamuje, zobacz. Bo tutaj ci kółka dochodzą, bo to już jeszcze, jeszcze w miarę wysmarowałeś.
A.
Tutaj taką. Weź za, zapodaj to, ja ci pokażę.
Chodź, pokażę, pokażę ci, jak się smaruje.
O no.
Tutaj trzeba nawalić waksu.
Ten.
A ja tak dobrze deski się nie ogarniam.
Parafiny. Parafiny trzeba nawalić.
Tutaj walimy i normalnie.
Bo popatrz, jak się wklejasz, to jedziesz kołami. I na każdym boardslajdzie, slajdzie na murku trzeba wyparafinować murek. Poka to.
On zaraz będzie w szoku, że zacznie jechać w końcu na tym.
Ja słyszałem, że ty świecę to z cmentarzy kradniesz ludziom. <laughs> jak, jak skończy się już znicz palić, to ty normalnie cyk ten plastik wycinasz i, i odlewasz.
I odlewam, odlewam końcówkę.
Okruszek do okruszka, jak się uzbiera cały worek, to wysyłamy do producenta świec i on nam, proszę ja ciebie, raz na rok przysyła nowe świece.
No i lepiej.
Lepiej co?
Ajajaj, tam, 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 tam.
O, jeszcze tam...
A pa, patrz, jaki zygzak McQueen tutaj. <laughs>
Jak zygzak.
No.
No jak zygzak McQueen, no.
Patrz!
Uhu! Zrobiłeś to już kiedyś? No to musisz dzisiaj. No powiedział.
Albo jutro.
Nie no, jutro nas tu nie ma.
Zobacz, jeszcze ziomka nauczyliśmy, że trzeba smarować murek, żeby lepiej jechać. Kurde, uczymy i bawią. Uczą i bawią.
Przypomniało mi się, jak Danielka uczyłem.
Co?
<laughs> Jak Danielka uczyłem, że jak nie idzie, to na ślinę. <laughs> Ej!
Patrz, na desce byłeś, wariacie.
Pamiętaj, na zejściu, wiesz, jak jesteś tak, to cyk, tak ramionkiem, tak żeby się szarpnąć. Jakbyś trzy cytryny ze stołu zabierał, nie?
Ty, Zbyszko.
Wiesz, no, no patrz, masz trzy cytryny, tak tu leżą i tak.
Ty, ale wyobrażasz sobie taki product placement w filmie?
I cyk! Zoj!
Jo, stary! Mordko, jakaś bluza dla ciebie chyba wpada, jak mamy rozmiar.
Kurde.
Mamy bluzę tam! O, jest L-ka na pewno.
Bluza jest L, koszulka jest dwa iks el, koszulka jest S, to małe.
A to nie masz więcej tamtych.
Tamtych nie, bo kazałeś mi wziąć ze trzy, no to wziąłem.
To słuchaj, albo bluzę bierzesz L, albo koszulkę dwa X L.
No to bluzę poproszę.
To take it.
No.
Dziękuję.
Ty!
Miłego noszenia.
Ale zajawa.
E, młody był tu taki w kasku, robił schody, można go nagrać, mamy małą eskę.
No jest. Siema. Eee, przedstaw się. Powiedz coś o sobie.
No to jestem Szymon, jeszcze dwa lata. No.
Opowiedz coś o Legionowie, bo ziomeczek przed chwilą nie znał żadnej historii o Legionowie.
<laughs> No to nie wiem, no skatepark zbudowali i w sumie to jeszcze, jeszcze nie otworzyli, ale no tak, tak.
Koniec, his koniec historii o Legionowa. Skatepark zbudowali, koniec.
Mamy skatepark i nara.
Tak.
Ro widzia widziałem, że próbowałeś Olkę ze schodów, robiłeś ją już?
Nara.
Znaczy zro- robiłem, ale próbowałem backside'a, ale się nie mogłem przełamać.
No to co, akurat za koszuleczkę? Ja pierdzielę, ale byś zrobił?
Back backside'ik?
Tak. No nie, mam nadzieję, że tak.
No to lecimy.
Dobra, podejmujemy się.
O!
To jak te schody to dłuższe niż te są. <laughs>
Robił z tego Oli i na luzie.
Którego?
Ale on backside'a robi.
Ale on backside robi.
A, to ale jak Oli zrobił tak, że no, nie wylądował tylko tak trochę.
Zobacz, no chciał backside'a.
No bo wyzwanie, no trzeba się nauczyć.
On jest w stanie to zrobić.
Zajawa.
Ty, ale tak pod siebie. Ty wiesz zresztą jak. Ty z wyższego robiłeś. O, już bliżej, już bliżej. No i to jest ta, wiesz... Yy...
Do, albo do dziesięciu.
Albo do dziesięciu. To jest ta, ta nowa, nowa, nowa era deskorolki, to chcę oglądać.
No.
Osoby metr pięćdziesiąt co backside'a z sześciu schodów walą.
Z metra, nawet to nie ma metra, z osiemdziesięciu centymetrów.
Ale sześć schodów jest, ale sześć schodów jest.
W bio można wpisać sześć schodów, kłódka otwarta, siedem schodów, kłódka zamknięta.
<laughs>
<laughs>
Tak pod siebie głowa, pod siebie głowa bardziej.
Ajajajajajajajaj.
Ajajajajajajaj.
Ale coraz bliżej, każda próba lepsza, to dopiero trzecia próba, więc na pewno się uda.
Albo czwarta.
Tak.
Leci, leci, leci.
Ten jak nas tutaj jeszcze prowadzi. Patrz! Jeszcze nogi trochę podciągnij i masz to. Pyk. No już, już włączył tryb zajawy.
Oj, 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 było.
Dzięki.
Masz, masz to, masz to totalnie.
Ach, to było to!
Patrz! Już ląduje.
Już to było to. Dawaj, robisz. Let's go.
Ale zajawę złapał, zajawę złapał.
To, to chyba jest, to chyba jest najfajniejszy element tego forum nagradza. Jak widzę, jak ktoś się tak zajara, że aż kurczę, zajawa kipi mu z głowy, chciałem powiedzieć.
A bo to się chce, chce oglądać, bo tego najfajniejsze były pierwsze forum nagradza.
Ajajajajaj. Wróć do tego, co było w poprzedniej próbie.
<laughs> Ja lubię tą radę.
<laughs>
Zrób tak jak wcześniej, tylko lepiej.
Te... Dokładnie, dokładnie, no. O, dawaj teraz!
Patrz! Patrzcie, takie bluzy.
Dobra, już przestań reklamować siebie, niech, niech robi to.
Głosowanie zarządu Forum Deskorolkowe czy będzie?
E, wchodzi, wchodzi. Zarządzi...
Kto jest za tym, że wejdzie? Pra prawa ręka w górę. Lewą trzymam kamerę jak coś.
Dobra.
Więc to wchodzi.
Wchodzi, wchodzi. Ajajajajajaj.
Dobra, ostatni raz, ostatni raz oficjalnie, ale teraz kleisz. A jak nie, to
Ja w ogóle pokminiłem.
idziesz grać z chłopakami w piłkę.
Pokminiłem, że jakby mu to nie weszło, to taka ostatnia z ostatnich prób, żeby z pierwszej musiał z boksa zrobić.
O, dobra.
Tak, tak, bo ja chcę mu rozdać.
Ja bym chciał, żeby dostał nagrodę za to, że on ma taką pasję w oczach, jak jedzie.
Jak ja widząc pizzę.
Abym zjadł.
No.
Ojeju, ale było blisko.
Dobra, ostatnia, ostatni, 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 ostatni.
Ostatnia z ostatnich z ostatnich, najostatniejsza w ostatniejszych.
No bo, bo, bo on to miał. On to miał, tylko że po prostu chłopaki się tam rozstawili. Dobra, Ter, teraz robię, nie? Odrzuca deski, ma to, ma to, ma to, ma to.
Dobra, słuchaj.
Dobra, wymyśliłem jeszcze jedną rzecz, bo naprawdę chcę cię nagrodzić. A masz jedną próbę, z boksa musisz backside ollie. Dawaj, jedna próba.
Jedna próba.
Chłopaki, zejdziecie mu z boksa.
Na jedną próbę.
Jedna próba.
No i tak, co my zrobimy z koszulką S?
No właśnie.
To rób w tą stronę, albo nie wiem, bez różnicy.
Ale presja.
Ale presja, jedna próba, jeszcze większa presja.
Przesuniecie się, bo on z boksa będzie skakał. Dzięki, mordy. Dobra. Zamknąłem oczy, nie widziałem, dawaj <laughs> jeszcze.
Nie, no jedna miała być, no.
No dobra, to nie wiem, dobra.
Dobra, to co?
O, o...
To naprawdę będziesz tą brodę na siwo, jak będzie tysiąc łapek w górę, za tą hojność.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nie, od...
Już, już nie ma przeginania, próbowałem nagrodzić.
No niestety, niestety.
Schowam najwyżej w lesie i mu podam lokalizację. No dobra, trudno. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Dzięki.
Dzięki.
Wlepki dostaniesz jeszcze, patrz.
Wlepki na pewno, dobra.
Jak będzie tysiąc łapek w górę, to Mati yy, farbuje brodę na siwą.
Ile to by musiało osób to obejrzeć, żeby tysiąc łapek było?
No dajcie, pokażcie, że potraficie.
Jakby każdy kto obejrzał, dał łapkę, no to wtedy może by było.
No. No to słuchajcie, nie ma problemu. Ja mam farbę w domu, mam rozjaśniać.
Ja, ja mam dekoral. <laughs>
Więc będzie siwa. Co? O, to jeszcze dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.